Czym dla alpinisty jest Mount Everest, żeglarza opłynięcie świata, a kolarza Tour de France, tym dla kierowcy i motocyklisty jest Dakar. Spośród pięciuset załóg do Santiago de Chile, oddalonego osiem tysięcy kilometrów stąd, dotrze niecała połowa. Aby się tak stało, najpierw muszą pokonać pierwsze trzynaście kilometrów. Przejechawszy dwieście pięćdziesiąt kilometrów dojazdówki pośród pięknych krajobrazów i wiwatujących Peruwiańczyków, zawodnicy wyruszyli na pierwszy krótki odcinek specjalny wokół Pisco. Krótki, ale ważny. Kolejność na mecie tego odcinka miała zadecydować o tym, kto następnego dnia będzie musiał wyznaczać trasę, tracąc cenne minuty, a kto po prostu pojedzie jego śladem. Dlatego nikt z motocyklistów nie chciał go wygrać.
Ważniejsze to dla mnie, żebym był po tym odcinku na dziesiątym, piętnastym miejscu. Tak bym chciał, żeby tak to wyszło, bo jutro będę startował wtedy z dobrej pozycji, będę gonił zawodników, a nie będę musiał im uciekać, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Także inni faworyci pojechali strategicznie.
Uma, uma etapa estratégica.
Postawiłem na strategię, żeby jutro nie jechać z przodu.
thirty seconds more.
Przyjechałem trzydzieści sekund za liderem, to idealna sytuacja.
O strategiczną jazdę było o tyle łatwo, że odcinek był prosty, choć szybki.
Wszyscy bardzo szybko jadą. Dobrze jest mieć bardzo szybkiego zawodnika przed sobą, wtedy można jechać za nim, bo rzeczywiście trasa jest szybka, powyżej stu na godzinę i są cały czas olbrzymie skoki.
Prosto było, ale bardzo szybko i e, jeden taki zakręt był, gdzie e, musiałem się bardzo, bardzo, wypadłem z zakrętu, ba-, bardzo tam e, dosyć sporo straciłem.
Przygoński był dwunasty, Czachor trzydziesty siódmy, a Dąbrowski trzydziesty dziewiąty. Pechowo dla siebie wygrał Chaleco Lopez. Ze zmiennym szczęściem pojechali kierowcy.
Błąd nawet zrobiłem, mogę się przyznać, bo na jednym zjeździe zakopałem się na chwilę, zgasiłem samochód, <laughs> zanim go odpaliłem.
Ten samochód tak naprawdę na tym piasku sobie daje rady, że Rafał mnie często musiał hamować, bo byłem aż za szybki na tych szczytach, a tam trzeba bardzo uważać.
Piękny odcinek, naprawdę można było w paru miejscach przytrzymać klepę. Było parę takich miejsc, że pięć dziesięć metrów można było polecieć w dół i na szczęście w tych się odhamowaliśmy. Parę razy oczywiście hamowaliśmy za wcześnie, ale płynny przejazd ogólnie, no gdybym tak przejechał cały Dakar, byłoby perfekt.
Hołowczyc zajął szóste miejsce, Małysz czternaste, a Ruta dwudzieste dziewiąte. Wygrał Carlos Sainz. Po nieskomplikowanym prologu następnego dnia zacznie się wielkie ściganie na dwustupięćdziesięciokilometrowym piaszczystym oesie wokół Pisco. Słowo dnia dla uczestników konkursu brzmi pustynia.